Co się stanie, gdy przez miesiąc będę jeść sałatki z surowych warzyw? Zapraszam Cię do sprawdzenia, plus przy okazji nauczysz się wielu sposobów na sałatki, na które rzeczywiście masz ochotę i chce Ci się je jeść, i uniwersalnego schematu na pyszną sałatkę z tego, co masz już w domu. Jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki i ogromne brawa dla Ciebie, że nie tylko mówisz, że zdrowie jest dla Ciebie ważne, ale że realnie chcesz robić coś, czym pomożesz sobie budować zdrowszą i wygodniejszą przyszłość. Dzień jeden zaczynamy od absolutnie banalnej sałatki, ale pysznej, odżywczej, więc tak jak lubimy. Pokrój sobie dowolną zieleninkę. Jak jest sezon, uwielbiam masłową. O. Do tego pomidorki również bardzo warto korzystać z sezonu. To jest moje absolutnie ukochane warzywo, taki sezonowy pomidorek. Cudo, cudo. Z bazy to może być tyle. Ja jeszcze chciałabym, żeby ta sałatka dostarczyła mi trochę... Co ja mówię? Tak, <laughs> sorry. Chciałabym, żeby ta sałatka dostarczyła mi też trochę białka, więc dorzucę sobie też do niej trochę ciecierzycy ze słoiczka. Trochę, pół, pół słoja. Dużo ciecierzycy, jak wyszło. Jeśli masz problem z wzdęciami ze strączkami, to pamiętaj, żeby jeżeli używasz właśnie takich ze słoiczka czy z puszki, to dobrze je wypłukać. Do tego banalny dressing, jogurt u mnie roślinny, do tego czosnek granulowany, pieprz, sól. Uuu, jeszcze miałam to dodać. Opcjonalnie możesz dodać do tego cebulę, albo szczypiorek, albo tak jak ja dymkę. Dodaję tutaj takiej fajnej ostrości, ale możesz pominąć, ja bardzo często tę sałatkę robię po prostu z pomidora, sałaty i jogurtu i to jest tyle. To mieszam. Do tego mrożone pieczone frytki, ugotowany mrożony bób, bo po prostu miałam ochotę. I taki to niewydziwiany, ale odżywczy lunch w dziesięć minut. A! Brawo. Nie mogę mieć ładnych rzeczy. Drugi raz w przeciągu dwóch dni. Jedna z moich totalnie ulubionych sałatek, sałatka makaronowa. Bierzesz dużo pomidorów i zieleniny, pomidorki suszone, oliwki, opcjonalnie płatki drożdżowe, pieczone tofu wędzone u mnie bez niczego, do tego ugotowany makaron. Można pominąć, z nim jest po prostu już taka obiadowa sałatka. Naprawdę uwielbiam i jak mam fazę, to potrafię jeść codziennie. Ale po co w ogóle to wszystko? Nie wiem, czy wiesz, ale więcej warzyw na twoim talerzu może dosłownie wydłużyć ci życie. Na przykład według takiego popularnego i długiego badania Nurses Health Study zjadanie pięciu porcji warzyw w stosunku do dwóch obniżyło ryzyko śmierci o trzynaście procent. Są badania mówiące o tym, że każda dodatkowa porcja warzyw dziennie zmniejsza twoje ryzyko śmierci ze wszystkich powodów o około pięć procent. Możesz lata dłużej tuptać sobie po tej pięknej ziemi, wrzucając na talerz więcej warzyw. No wow! Dzień dobry, dzień piąty. Wczoraj miałam delikatne problemy żołądkowo-jelitowe, bo zrobiłam trasę sto siedemdziesiąt dwa kilometry z Wisły do Krakowa wiślaną trasą rowerową. To dla mnie dużo jak na jeden dzień i dla mojego układu pokarmowego okazało się, że też. Więc wczoraj sałatki już nie dałam rady zjeść, ale chcę kontynuować to wyzwanie. Dzisiaj energii mam też jeszcze tak <laughs> średniawo, więc robię moją ulubioną, najprostszą sałatkę. Zielenina, do tego pokrojone pomidory i jogurt roślinny. Do tego czosnek, pieprz, sól. Po tym, że wczoraj połowa mojej diety to były batony, musy owocowe, żele energetyczne, żelki. Dzisiaj mam ochotę Na konkretne, świeże jedzenie i jak najwięcej warzyw. Dlatego dogotowałam sobie do tego jeszcze bób, do tego smoothie z porzeczek, truskawek, szpinaku. No jak mi się chciało warzyw. <laughs> Warzywa i owoce to przecudne spa dla Twojego serca i układu krążenia. I ja wiem, że to nie brzmi tak sexy jak suplementy na piękną skórę, pokonaj zmarszczki czy cokolwiek, ale to jest coś, co dla większości z nas jest jedną z bardziej kluczowych rzeczy, jeśli chodzi o nasze życie, jego wygodę i długość. Bo niestety choroby sercowo-naczyniowe to główny zabójca wśród Polaków, ale wrzucenie więcej warzyw i owoców na Twój talerz to naprawdę Twoja cudna super broń tutaj. Im więcej ich na Twoim talerzu, tym zauważalnie, naprawdę zauważalnie spada ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Cudnie może wpłynąć na Twój cholesterol. Między innymi przez to więcej warzyw u Ciebie w diecie to większe szanse na Twoje dłuższe życie. Wróciłam przed chwilą z gór, więc dzisiaj gotowanie po najmniejszej linii oporu. Tam mi pyrka jednogarnkowa, kremowa zupa kalafiorowa, a na sałatkę po prostu zielenina, rzodkiewka, jogurt, czosnek, sól i pieprz. <laughs> Basic, ale zawsze więcej warzyw. <laughs> Tarta marchewka, kapusta pokrojona, do tego jogurt, majeranek, czosnek, sól, pieprz. Jako część pięknego kebaba na talerzu. To jest ten z e-booka fast foodowego. Uwielbiam. Jako leniwy przepis potreningowy. Idolo. Ogromnymi skarbami warzyw i owoców są przeciwutleniacze, czyli związki, które gaszą w Twoim organizmie stan zapalny. Dzięki temu może Ci się bardzo realnie zmniejszać ryzyko wielu chorób, w tym nowotworów, chorób sercowo-naczyniowych, cukrzycy typu drugiego, zapalenia stawów, plus może to realnie wpływać na spowalnianie Twojego starzenia. I tu zdecydowanie przydaje się jedzenie kolorowych warzyw i owoców, bo każdy ma w sobie coś dobrego. W czerwonych mamy przeciwutleniacze takie jak na przykład likopen. Jest boski dla Twojego serca i cudnie chroni Twoje D N A przed uszkodzeniami. W pomarańczowych warzywach i owocach, na przykład marchewce, batatach, dyni, morelach, pomarańczy, mamy karotenoidy, alfa-karoten i beta-karoten, kurkuminoidy i inne. Z beta-karotenu nasz organizm tworzy sobie witaminę A, dodatkowo mamy tam luteinę. One również gaszą stan zapalny, mogą ekstra wpływać na Twoją cerę i są bardzo ważne dla zdrowia Twoich oczu. Zielone warzywa i owoce to mega superfood, jeśli chodzi o gaszenie stanu zapalnego. Ekstra wpłyną na Twoje serce, cerę, poziom energii, odporność, a warzywa krzyżowe, takie jak brokuły, kapusta, jarmuż, przez zawartość sulforanów mogą być bardzo pomocne w prewencji nowotworów. A niebieskie i fioletowe warzywa i owoce to już w ogóle jest coś cudownego dla Twojego zdrowia. Znajdziesz tam antocyjany, resweratrol, garbniki, które świetnie wpłyną na zdrowie Twojego serca, zmniejszą ryzyko udarów, chorób sercowo-naczyniowych. Mogą one również wpłynąć na poprawę Twojej pamięci. Tu też fajny protip, wiele warzyw i owoców warto jeść z ich skórkami, bo tych związków przeciwutleniających, tych fitoskładników często to właśnie przy skórce albo w skórce jest najwięcej. Upiekłam sobie pieczarki z tofu wędzonym w sosie sojowym, w ziołach. To wymieszam sobie z ugotowaną kaszą gryczaną z fasolką szparagową.
Stwierdziłam, że idealnie będzie do tego pasował klasyk surówkowy, czyli starta marchewka z jabłkiem. Aczkolwiek okazało się, że nie mam jabłka, ale za to mam pomarańcze i dużą ciekawość, czy surówka z pomarańczy i marchewki też będzie smaczna. <laughs> Więc sprawdźmy to razem. <laughs> Marchewkę sobie normalnie starłam, a pomarańcze po prostu pokroję w kostkę. Dajcie znać, czy u Was siada takie surówki. U mnie w sumie zawsze była z jabłkiem albo z kapustą kiszoną. Bardzo smaczne, aczkolwiek za mało pomarańczy, za dużo marchewki. Więc dodałabym do tego trochę soku z cytryny i może ociupinkę oliwy. No już, bardzo polecam te wariacje. I zupełnie szczerze myślę, że gdyby nie to wyzwanie, to pewnie do tej kaszy z pieczonymi warzywami z tofu dorzuciłabym jeszcze jakąś zieleninę i to tyle. A dzięki wyzwaniu mam na talerzu jeszcze więcej warzyw, więc nice. Warzywa i owoce to też genialna pomoc przy odchudzaniu czy do zmniejszania ryzyka choroby otyłościowej. Są niskokaloryczne, dodają objętości posiłkom, to super źródło błonnika, przez co po posiłkach, które bazują na nich, możesz czuć się zauważalnie dłużej najedzona, o wiele łatwiej z nimi komponować sycące posiłki na redukcję. Ale nie tylko, jeśli komponujesz dania, w których jest dużo warzyw i owoców, to obniżasz sobie ładunek glikemiczny potrawy, przez co nie masz takich nagłych pików energii i jej później spadków, masz o wiele stabilniejszy poziom energii, co pomaga czuć się no, zauważalnie lepiej i nie być ciągle głodną. Przez co więcej warzyw na Twoim talerzu jest też świetne dla Twojej glikemii i zdrowej gospodarki węglowodanowej. Jest ultra pomocne dla osób, które chorują na cukrzycę typu drugiego albo mają insulinooporność i jest też ich świetną metodą prewencyjną dla osób zdrowych. Szybki przerywnik, jeśli ten film jest dla Ciebie pomocny i chcesz pomóc mi, możesz dać łapkę w górę, napisać komentarz. Dla Ciebie to kilka sekund, a dla mnie naprawdę realne wsparcie. Jestem też mega ciekawa, czy masz jakiś taki swój ukochany sposób na sałatkę, jeśli tak, koniecznie daj znać. Albo może jakiś inny trik, dzięki któremu jesz więcej warzyw, daj znać koniecznie. Twoja skóra zdecydowanie podziękuje Ci za wrzucenie większej ilości warzyw i owoców do Twojej diety. Dorzucając na talerz więcej czerwonych warzyw i owoców, jak na przykład pomidorów, ich przetworów, arbuza, dostarczysz sobie więcej likopenu, który działa przeciwstarzeniowo na Twoją skórę. Beta-karoten w pomarańczowych warzywach i owocach może super wpłynąć na koloryt Twojej skóry, przyspieszyć jej regenerację. Witamina C obecna w masie warzyw i owoców może pomóc Ci w lepszej produkcji kolagenu, wpłynie na jędrność Twojej skóry, czy poprawi stan Twoich naczynek. Więcej warzyw i owoców spowalnia procesy starzenia w Twoim organizmie i to nie tylko Twojej skóry. Plus może wpłynąć to cudnie również na Twoje włosy. Pozostawały mi papryki do pokończenia, więc zrobimy sobie z nich sałatkę. Kroję sobie je <laughs> jakkolwiek, zgodnie z zasadą, co się nie dokroi, to się dogryzie. Do tego biorę ogórki konserwowe. Ja mam w formie sałatki szwedzkiej, czyli jeszcze z marchewką, papryką i cebulą, ale powyciągam sobie w miarę same ogórki. Może troszkę marcheweczki. Tu ogólnie użyj konserwowego ogórka, jakiego masz. Jego sobie też jakkolwiek pokrój. Ja to sobie tak o, po prostu pokroję. <laughs> To dodaję do papryki. Do tego trochę pieprzu i soli, troszkę oliwy, soku z cytryny i to tyle. Do tego rozmrożę sobie fasolkę po bretońsku od taty.
Więcej warzyw to mniej infekcji, mniej chorowania i więcej energii dla Ciebie. Dodatkowo Twoje jelita to kochają. Przede wszystkim to źródło błonnika, które stanowi podłoże i pokarm dla dobrych bakterii jelitowych, które są kluczowe dla Twojego zdrowia, odporności, ochrony przed chorobami, tolerancji pokarmowej, są też potrzebne do wytwarzania niektórych witamin. I im więcej masz różnych źródeł błonnika, na przykład z różnych warzyw i owoców, tym masz bardziej różnorodny Twój domowy ekosystem, przez co Ty jesteś zdrowsza. Między innymi dlatego wszyscy dietetycy tak nudno trąbią o tym, żeby jeść różnorodne warzywa i owoce, ale to, to naprawdę jest prawda. Dodatkowo to źródło związków, które gaszą stan zapalny w Twoim jelicie.
Sałata z ogródka od cioci, świeżo zerwana, szczypiorek, jogurt, sól, czosnek, pieprz i to tyle.
Według badań więcej warzyw może być cudne dla zdrowia Twojej głowy, wspierając Twoje funkcje poznawcze i zmniejszając ryzyko demencji. Może wpływać pozytywnie na Twoją pamięć, koncentrację, ale też wpływać dobrze na Twoje zdrowie psychiczne, na Twój nastrój, samopoczucie. Daj znać, czy zauważasz u Ciebie tę zależność, że gdy jesz więcej warzyw i owoców, to jakiś taki nastrój, samopoczucie, energia jest no po prostu lepsza. U mnie zdecydowanie tak jest. Jestem ciekawa, czy u Ciebie też takie coś wyłapujesz.
Czy to można uznać za sałatkę truskawki plus wege kefir plus płatki migdałowe? <laughs>
Szczerze pytam. Nice. No okej, ale ile powinnaś jeść tych warzyw i owoców? Jest taka bardzo ciekawa metaanaliza dziewięćdziesięciu pięciu badań, w której zaobserwowano zmniejszenie ryzyka chorób serca, w tym nadciśnienia, udarów, zawałów i śmiertelności ze wszystkich powodów przy spożyciu osiemset osiem, osiemset gramów warzyw i owoców dziennie. Wow, to, wow, to było <laughs> trudne. osiemset gramów na dzień, w każdym razie. W Polsce zalecane jest przynajmniej czterysta gramów warzyw i owoców dziennie, czyli te około pięć porcji, z czego więcej zalecane jest, by stanowiły warzywa i zaznaczone jest, że ogólnie im więcej warzyw, tym lepiej. Takim złotym środkiem dla większości osób będzie pięćset do osiemset gramów. Jeśli przyjmiemy tę najbardziej super dla nas prozdrowotną wersję, czyli osiemset gramów, to jedząc cztery posiłki dziennie, wychodzi to około dwieście gramów warzyw czy owoców na posiłek. I tu może się okazać, że jedząc sobie na przykład kanapki, gdzie mamy dwa plasterki pomidorka czy ogórka na kanapce, mamy bliżej czterdziestu gramów niż dwustu. Dlatego tak pomocne dla wielu osób może być po prostu dorabianie sobie do zwykłych posiłków sałatek czy surówek. To takie dodatkowe cudne spa od środeczka dla całego organizmu. Ale oprócz nich warto w diecie dorzucać sobie więcej warzyw i owoców do zup, do sosów, na przykład dorzucając tam chociażby, nie wiem, mrożoną fasolkę szparagową czy pokrojoną cukinię. Cukinia w ogóle moim zdaniem jest takim świetnym warzywem wytrychem, bo ma mało intensywny smak, przez co pasuje do wielu dań, zwiększa ich objętość. Można dodać sobie taką tartą cukinię, nie wiem, do sosu pomidorowego, do owsianki czekoladowej i świetnie pasuje, masz więcej warzyw, więcej błonnika, większą objętość, a nawet za dużo się nie narobisz. Warto robić sobie na przykład dywany z zieleniny, czyli dawać zieleninę pod sosy, kaszotta, czy wcinać same warzywa jako taki dodatek do pochrupania, na przykład marchewkę do kanapek czy plasterki papryki.
Wzięłam sobie trochę zieleniny, kroję ogórka, trochę cebuli,
Jeśli dodajesz surową cebulę do surówek, to warto ją drobno pokroić. Nie dawać jej zbyt dużo, bo wtedy sałatka będzie zbyt ostra. Chyba że jesteś turbo miłośniczką cebuli i możesz ją wcinać jak jabłko na surowo. Kupiłam sobie też ostatnio awokado, robię to bardzo rzadko, ale stwierdziłam, że tu mi będzie świetnie pasować do surówki, o ile dalej będzie dobre, bo trochę o nim zapomniałam. Proszę, proszę, bogowie awokado, bądź dobrym. Nie. No jest już brązowe, ale myślę, że może coś się z niego jeszcze wygrzebie. Pretty please, najgorzej. Wow. <laughs> Sama sobie jestem winna. Naprawdę mega nie lubię wywalania jedzenia, ale <clears throat> no czasem się niestety zdarzy. By the way, dlatego tak lubię te funkcje w białkowych czy sezonowych jadłospisach D I Y, gdzie masz od razu podlinkowane inne przepisy z danym składnikiem. I dla mnie i dla wielu z Was wiem, że to jest ogromne ułatwienie w zużywaniu tego, co macie. Myślałam, że to awokado tutaj będzie spoiwem, ale <clears throat> niestety. Więc dodam sobie do tej sałatki trochę pesto. Też pyszniutko. A jak możesz zrobić sałatkę idealną i zdrową, i smaczną, i taką, którą naprawdę chce Ci się jeść? Łap taki uniwersalny schemat. Oczywiście nie musisz zawsze wykorzystywać wszystkich elementów z tego schematu, ale warto zrobić bazę z zieleniny. Pyszny smak zbudujesz też przez różne konsystencje, dlatego możesz w takiej sałatce dawać i miękkie warzywa, i twardsze. I z taką raczej ogólną zasadą, że im jakieś warzywo jest twardsze, tym warto pokroić go drobniej. Na przykład taką marchewkę czy kalarepkę możesz też sobie zetrzeć, rzodkiewkę pokroić trochę drobniej niż na przykład pomidor. By budować pełniejszy smak, warto do sałatki dorzucić coś kwaśnego. Mogą to być kiszonki, może to być jogurt, może to być sok z cytryny czy ocet dodawany na przykład do dressingu. Jeśli chcesz, by sałatka syciła Cię bardziej, możesz dorzucić do niej jakieś źródło białka, na przykład fasolkę czy ciecierzycę ze słoiczka taką opłukaną, albo tofu krojone, marynowane, pieczone. W sałatkach ważne też jest źródło tłuszczy, czy to dla smaku, czy po to, by lepiej wchłaniały się witaminy rozpuszczalne w tłuszczach. Może to być po prostu dodatek oliwy, tak o, czy do dressingu, czy na przykład orzechy, czy pestki. I one dodatkowo też super wpłyną na taki bardziej różnorodny jej smak, bo znów będziemy tu mieli różne konsystencje i często ten taki element chrupania w sałatce dodatkowego dodaje smaku i sprawia, że bardziej chce Ci się ją jeść. Tłuszcz często mamy też po prostu w dressingu i taki dobry dressing naprawdę potrafi odmienić nudne sałatki. Tutaj podlinkuję Ci mega proste i mega pyszne dressingi. Jeśli chcesz, by sałatka była takim pełnym posiłkiem, na przykład obiadowym, to możesz dorzucić do niej jakieś źródło węglowodanów, na przykład ugotowany makaron czy kaszę. Na wycieczkę z rodziną pokrojona sałata, papryka, ogórek, tofu wędzone, majonez, sól, pieprz. Prosto, a naprawdę smacznie. No to okej, jak ten miesiąc wpłynął na moje zdrowie? To wyzwanie zdecydowanie pomogło mi jeść więcej warzyw, szczególnie tych surowych, i pomogło pokminić sobie inne, czasem ciekawsze sposoby na surówki, choć no też nie oszukujmy się, często była grana moja typowa sałatka jogurtowa, czyli jakieś warzywo, pomidor, sałata, jogurt czy przyprawy. W mojej diecie od lat warzyw i owoców jest naprawdę dużo, więc to wyzwanie nie było jakieś przełomowe dla mojego zdrowia, energii czy samopoczucia. Ale tak ogólnie życiowo to widzę naprawdę bardzo pozytywną różnicę w tym, jak się czuję, ile mam energii, jakie mam samopoczucie, jaką mam odporność, stan cery. Im jem więcej warzyw. Im jem ich więcej, to moje jelita też działają lepiej. I jeśli mam taki okres, gdy akurat jem ich mniej, nie wiem, jestem w podróży, cokolwiek, to naprawdę zauważam, że no moje jelita No nie działa to to wszystko tak dobrze i gładko jak zawsze. Aczkolwiek sałatki i surówki to nie jest jedyny i najlepszy sposób na jedzenie warzyw. Ja na przykład bardzo często po prostu sobie biorę jakąś marchewkę czy kawałek papryki i sobie ją chrupię. A tutaj miałam takie, że muszę zrobić z tego sałatkę. Ale zdecydowanie w większości przypadków sałatki i surówki, szczególnie jeśli są smaczne i takie, że chce nam się jeść, mogą bardzo pomóc Ci włączyć więcej warzyw do Twojej diety. U mnie zdecydowanie tak było i tak jak wcześniej, tak też dalej planuję jeść ich jak najwięcej. Takie zbalansowane, odżywcze jedzenie może nie dawać często takich giga, mega transformacji, mega szokujących rezultatów, ale jest czymś takim, czym czasem po cichu, ale regularnie budujesz sobie szansę na jak najdłuższe, wygodniejsze, spokojniejsze życie. To coś, co daje dużo takich często z pozoru niby małych, ale jak ultra, ultra ważnych rzeczy. Że na przykład orientujesz się nagle, że hej, w sumie to samopoczucie mam lepsze, że o, mam więcej energii, że hmm, tu lekarka pochwali za lepsze wyniki, o, a moja cera jakaś taka ładniejsza się robi, że w sumie to dawno nie chorowałam, mam taką jakąś lepszą koncentrację, masa ciała się normuje, chodzę jakaś taka bardziej najedzona, jelita tak super działają nagle ekstra regularnie. W tym i w masie innych rzeczy może pomóc Ci tak prosta rzecz, jaką jest wrzucenie na talerz większej ilości warzyw, czy to w formie surówki, czy w jakiejkolwiek innej, jaką lubisz. Jestem ogromnie ciekawa, jakie Ty masz z tym doświadczenia, czy widziałaś te różnice, co u Ciebie pomaga jeść więcej warzyw. Daj koniecznie znać w komentarzu. Twoje doświadczenia są mega cenne. Tu znajdziesz proste sposoby, które dla mnie były game changerami i pomogły mi jeść w prosty i smaczny sposób więcej warzyw, a w tych warzywnych przepisach jest duża szansa, że się zakochasz. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny i chcesz pomóc mi, możesz dać łapkę w górę, napisać komentarz. Dziękuję Ci za cały wspólny miesiąc. Ogromnie doceniam, że jesteś.